Każdy wie, że ta trójka robi tu niezły gnój. Jeśli ci coś nie pasuje, po prostu idź w chuj. Wie każdy, że nie ma tu gorszej trójki niż my. Jakby się ktoś pytał, to L G i R dwa trzy. Każdy wie, że ta trójka robi tu niezły gnój. Jeśli ci coś nie pasuje, po prostu idź w chuj. Wie każdy, że nie ma tu gorszej trójki niż my. Jakby się ktoś pytał, to L G i R dwa trzy.
Jako pierwszy L G pokaż piersi, kręci mnie to. Wrzuć żeton, kobieto, ten dekolt to rekord. Przeto ja brnę w to, bo to piękno kocham. Jak to, że szklanka złota, zlota. Zostaw cnotę w domu, zostaw ją, nie mów nikomu, że podchodzę do balkonu. Tonu na pewno nie obniżę, tata na bank mu tu ubliżę. Jak podejdzie bliżej, niżej, od wszystkich nas cenicie, bo kielony są w zenicie, bo na bicie słyszycie nasze głosy. Bo bez smyczy lata włosy, że za krótkie mamy włosy, to też nie odpowiada, że ryma w domu gada, że przez okno coś tam spada, że ta saga na układach się opiera. Jestem zły, tak mnie odbierasz, nie waż się przekazać córce wieści o tej trójce, tak tu wrócę wkrótce.
Każdy wie, że ta trójka robi tu niezły gnój. Jeśli ci coś nie pasuje, po prostu idź w chuj. Wie każdy, że nie ma tu gorszej trójki niż my. Jakby się ktoś pytał, to L G i R dwa trzy. Każdy wie, że ta trójka robi tu niezły gnój. Jeśli ci coś nie pasuje, po prostu idź w chuj. Wie każdy, że nie ma tu gorszej trójki niż my. Jakby się ktoś pytał, to L G i R dwa trzy.
Teraz drugi Z L G pędzi, to słuchaj, bo to jeździ. Bit co ucho pieści, wieści dziwnej treści. Na nim pełno szklanym stanie upajanym gramy. Mamy to i tamto, to i owo, słowo tok do nagrywania, motor szacji moto. No to tego słuchaj, to ta trójka, Tomek, Paweł, Łukasz, co lubią się nastukać, coś nadubać i potem to wydukać, kumasz? Wie każdy, że nie ma tu gorszej trójki niż my. Wkurwiasz się, bo jesteśmy dużo lepsi niż ty. Wie każdy, że tu łyka się płyn i wciąga dym. Jakby się ktoś pytał, to L G i R dwa trzy.
Każdy wie, że ta trójka robi tu niezły gnój. Jeśli ci coś nie pasuje, po prostu idź w chuj. Wie każdy, że Nie ma tu gorszej trójki niż my. Jakby się ktoś pytał, to L G i R dwa trzy. Każdy wie, że ta trójka robi tu niezły gnój. Jeśli ci coś nie pasuje, po prostu idź w chuj. Wie każdy, że nie ma tu gorszej trójki niż my. Jakby się ktoś pytał, to L G i R dwa trzy.
Jak dwa, trzy, mam to wszystko, wiesz gdzie. W ręku z mocnym leszkiem sieje gnój na mieście. Wszystkie świnie na podejście wiedzą wreszcie, kto to robi bez ściem, a kto jest zwykłym leszczem. Spoko, wchodzę ci w głowę jak w czoło botoks. To koks brachu, który napędza mnie jak paliwo w Maybachu. To dziki, dziki zachód, to wiedzą wszyscy. Ta trójka niszczy, a suko, reszty gawieć piszczy, bo czuję klimat, czuję klimat i bazę kima, bo wie, że styl ryma, a wszystko inne się dyma, aż się kurzy. Gorszej trójki nie ma, kuzyn, a!
Każdy wie, że ta trójka robi tu niezły gnój. Jeśli ci coś nie pasuje, po prostu idź w chuj. Wie każdy, że nie ma tu gorszej trójki niż my. Jakby się ktoś pytał, to L G i R dwa trzy. Każdy wie, że ta trójka robi tu niezły gnój. Jeśli ci coś nie pasuje, po prostu idź w chuj. Wie każdy, że nie ma tu gorszej trójki niż my. Jakby się ktoś pytał, to L G i R dwa trzy.